Wszechmogący Boże, staję przed Tobą w pokorze i wierze, uznając, że tylko w Tobie jest prawdziwe życie, odnowienie, uzdrowienie. Ojcze Niebieski, oddaję Tobie moją duszę wraz ze wszystkimi ranami, bólem i wspomnieniami, które wciąż mnie obciążają. W imieniu Jezusa Chrystusa ogłaszam, że Jego drogocenna krew, przelana na krzyżu, jest wystarczająca, aby oczyścić każdy grzech, złamać każde przekleństwo i przynieść pełne wyzwolenie. Panie, obmyj mój umysł, moje serce i mojego ducha krwią baranka i usuń każdy ślad bólu, który wróg próbował pozostawić we mnie. Jezu, Ty wziąłeś na siebie moje słabości i poniosłeś moje traumy. Weź każde złamane wspomnienie i przemień je w świadectwo zwycięstwa. Niech Twój Święty Duch wypełni pustkę mojej duszy i przyniesie pokój tam, gdzie była trwoga, nadzieję tam, gdzie była rozpacz, i miłość tam, gdzie było odrzucenie. Oświadczam, że mocą krwi Jezusa moja dusza jest teraz odnawiana. Żadne oskarżenie, żadna rana ani żaden ciężar przeszłości nie mają już nade mną władzy. Jestem obmyty, odkupiony i odnowiony przez ofiarę Golgoty. Panie, dotknij ukrytych zakątków mojego serca, które tylko Ty znasz. Wylej olej radości zamiast smutku, daj mi szatę uwielbienia zamiast ducha przygnębienia. Prowadź mnie nowymi drogami, utwierdzaj moje kroki na niewzruszonej skale, którą jest Chrystus. Przez wiarę przyjmuję odnowienie mojej duszy, uzdrowienie z traum i pełnię życia, którą Jezus zdobył dla mnie na krzyżu. W imieniu Jezusa Chrystusa, baranka zabitego i zmartwychwstałego, modlę się i dziękuję. Amen.